Cześć. Dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta. Stwórz nowy świat. Przetrwanie. Tak, przetrwanie. Jak możemy nazwać mój świat? To możecie napisać w komentarzach. No, możecie napisać w komentarzach. Na razie nie daję nazwy, możecie sami zdecydować. Tam stwórz. Dobra, ładuje się. Długo się to ładuje. Przepraszam, ale mam internet taki. O, ładuje się. O! Wczytywanie zasobów. O, jest, no. Muszę sobie w ogóle inne sterowanie dać. Bo mnie trochę to wkurza. No. Dobra. Idziemy. Crafting. No. No. Mamy. Chyba patyki. Pyk. A, możecie napisać w komentarzach, czy przeszliście całego Minecrafta. Możecie napisać w komentarzach. Bo ja nie wiem.
Dzisiaj ten odcinek będzie taki krótki na rozgrzewkę. Krótki będzie bardzo. Więc nie będzie aż taki długi. Tylko krótki. Kamienny ten. Kamienny. Dobra, mamy. Chyba więcej kamienia nam niepotrzebne. O nie, stworzyłem 2 kilofy. Jak je kupi? Trzeba sobie teraz szarełko ten załatwić. Chodź tu, świnko. Przepraszam cię, ale musiałem. Oprócz 4 ty. Ile mam tego? Jedno. Dobra. O, owieczka, żeby stworzyć łóżko. Co się z nim stało w ogóle? O, kolejna. Dzień dobry. Przepraszam, akurat mam mięsko. O, tu jaki fajny cave jest. Mi się wydaje, że w takim kiedyś byłem. Kurczę, muszę torcze. Dajcie jakieś O, jest żelazko. Jestem uratowany. Dzień dobry. O, mam. Dobra, myślałem, że mi się nie zbiera, bo czasami tak się baguje, że się w ogóle nie zbiera te żelazo. O, węgiel. Przyda nam się, żeby przepalić. Ale tylko jeden to nie wystarczy, więc trzeba więcej. Dobra. Może by tam wejść? Jeszcze się zastanowimy. Tam jest węgiel, ale tu jest bliżej ten węgiel. Czekaj, nie tutaj. Tutaj jest ten węgiel. Opyla się bardzo go brać, bo jest bardzo dużo. O, zaraz będę miał drugi level w ogóle. No, dobra. Czy mnie atakuje, czy co? Ciemno jak nie powiem gdzie. Dobra, idziemy dalej. Automatyczny skok, dobra. Trochę kamienia potrzebujemy. O, mamy 10. Akurat pasuje na piec. Węgla mamy bardzo dużo. Ale możemy jeszcze sobie tu wpłynąć.
Dobra, przy tym cave'ie sobie zostaniemy bardzo, na bardzo długo. Owieczka, owieczka, owieczka. Nie idź, nie, nie spadnij. Nie spadnij. Dobra, okej. Dobra. Mięsko, dobra, mam mięso. Ale jakbym teraz spadł, to by była beka. Drewniany kij.